W Polsce rocznie pobieramy prawie jedenaście kilometrów sześciennych wody. Daje to dwieście dziewięćdziesiąt pięć metrów sześciennych wody na Polaka i plasuje nas w środku ilości pobieranej wody w Europie. Nie jest więc źle. Najwięcej wody na mieszkańca pobierają Hiszpanie, około osiemset metrów sześciennych, a najmniej w Luksemburgu, około stu metrów sześciennych. A jak w Polsce wykorzystujemy tę wodę? W siedemdziesięciu pięciu procentach na potrzeby przemysłu, piętnaście procent na usługi komunalne i tylko dziesięć procent na nawodnienia w rolnictwie i leśnictwie oraz stawy rybne. A jak wody używamy w naszych domach? Na cele higieniczne przeznaczamy trzydzieści sześć procent. Urządzenia sanitarne zużywają trzydzieści procent, na pranie piętnaście procent, na mycie naczyń dziesięć procent, sprzątanie sześć procent, a na gotowanie i picie tylko trzy procent. Więc mówiąc przenośni, jedynie krople zużywamy na nasze życie, a całe morze wody na jego obsługę.